やでいる <noise> Mur upadł. Nie mieliśmy żadnej pewności, że któregoś dnia upadnie także dyktatura. Liczyliśmy na to, ale nikt nie spodziewał się koszmaru. Dobrze, że to wszystko już za nami. Doczekaliśmy się. Wszystko działo się na przełomie lat 80. i 90. -tych.

Szliśmy naprzód, czuło się powiew wolności. Można było swobodnie rozmawiać, ludzie się odprężyli, odczuwali ulgę. Oczekiwania mieliśmy duże: lepszy świat, więcej pieniędzy. Czekałem na to z utęsknieniem. W sumie to byłem całkiem aktywnym działaczem.

można wtedy było kraść. Każdy to robił. Policja nie zwracała uwagi. Panował wszechobecny strach. Byliśmy wolni. Nadeszła wolność. Po zmianach przedsiębiorstwo, w którym pracował mój ojciec, sprywatyzowano i wszyscy wylecieli na bruk. Przez 8 lat wykorzystywano go w małej firmie, aż do emerytury. Dostał mniejszą emeryturę. Z tego wszystkiego dożył zaledwie 65 lat. Nie na takie życie czekaliśmy. Wielu ludzi dotknęło skrajne ubóstwo ale też wielu solidnie się wzbogaciło. Wszystko działo się bardzo szybko. Po latach wrócił na Węgry podział klasowy, co dla wielu stało się ograniczeniem wolności. Oczywiście dzisiaj żyje się lepiej, szczególnie jeśli komuś się udało, jeśli ktoś się nie zeszmacił. Dobrze, że nie siedzę w pace, a policja nie szekanuje mnie za śpiewanie. Wystarczy jednak posłuchać czy pooglądać komercyjne stacje. Od razu widać o co w tym wszystkim chodzi. Nie wiem, kto się dorobił na prywatyzacji, czy jak zmienili się ludzie. Najważniejsze, że wreszcie czuliśmy się wolni. Mogłam zacząć żyć zupełnie inaczej niż przeciętny człowiek. Według mnie amerykański styl życia jest mitologizowany.

My należeliśmy do opozycji. Gdy nadeszły zmiany, krytycy reżimu zaczęli wyrzucać władzy, że choć działała niczym zjednoczona rzesza ludzi, w końcu rozpadła się na kawałki. Przeorganizowali się w partie, przyjmując rozmaite ideologie i ideały polityczne. Pozrywano przyjaźnie. Poniszczono relacje łączące ludzi. Nastąpił potężny ideologiczny bałagan. Chaos na pewno panował już wcześniej, ale nie był aż tak oczywisty. Przeciwnik był bowiem jak beton. Co tu dużo gadać, chrzanić ich. Mieliśmy szansę, ale ją zmarnowaliśmy. Stara gwardia pozostała przy żłobie. A teraz mamy co chcieliśmy. Pieprzoną Unię Europejską. Zmiany polityczne? Podróże stały się możliwe już wcześniej, więc to nie było nic nowego. A może to jedyna zmiana, bo moja pensja nie wzrosła. Większość obywateli nie odczuła zmiany na lepsze. Spodziewali się czegoś innego. To jak z pierwszą wizytą w Disneylandzie. Każdy liczy na magię, a zamiast tego dostaje wesołe miasteczko z facetem przebranym za myszkę Miki.

Przeszedłem w życiu wiele. Brałem narkotyki przez 20 lat. Nie rekreacyjnie, byłem uzależniony od kokainy i heroiny jednocześnie. Wylądowałem w więzieniu za handel. I to na poważną skalę. Wciąż czekam na ostateczny wyrok. Miałem problemy ze zdrowiem. To cud, że żyję. Miałem ciśnienie krwi 260 na 130, a poziom cukru we krwi na poziomie 24 i Wylądowałem w szpitalu nawet w kilku, dzięki Bogu żyję. tudjuk. Je lat Świrowaliśmy, to prawda. Jednak nic się przez te 20 lat nie zmieniło. Jesteśmy może trochę twardsi i uparci w sensie życiowym i politycznym. Punk sprawia, że pozostajesz młody i żywy. Autodestrukcja służy pokazaniu, że w końcu sami się unicestwimy. To także ważna ideologia. Samozagłada jest elementem rewolty. Nihilizm, poczucie braku celu, pragnienie śmierci. Wciąż mi odwala. Nie zamierzam brać udziału w popapranej rzeczywistości. To dobre dla Japiszonów, nie dla mnie. Dzisiaj zarabiam na rachunki, tyle mogę. Ale jestem wdzięczny Bogu, jeśli tylko istnieje. Mam fajną dziewczynę, jesteśmy razem już od 15 lat. Prowadzę niewielką agencję reklamową. Zajmujemy się reklamą, wydajemy prasę i tym podobne. W ciągu ostatnich 15 lat grałem w kilku znanych zespołach. Nawet bardzo sławnych. Co prawda, tylko na Węgrzech, ale to i tak sukces. Jestem grafikiem reklamowym. Od sześciu lat pracuję dla T-Mobile. Jestem niezależnym poligrafem. Pracuję dla tego, kto płaci najlepiej. Łatwo nie jest, ale mam dużą cierpliwość. Obecnie nie pracuję. Nie chcę mi się. Wolę muzykę. Zbudowałem studio, to mi wystarczy. Robię własną muzykę i nikt mi się w to nie wtrąca. Piszę teksty dla zespołu Kretens. Jestem copywriterem i dyrektorem kreatywnym. Muszę być na bieżąco. Wchłonęło mnie cudowne społeczeństwo konsumpcyjne. Teraz to ja mam inne. Mam osiemnastoletnią córkę. Studiuję i na pewno osiągnie więcej o tym. Jest cudowna. Mam dwójkę dzieci chłopca i dziewczynkę. Jedno chodzi do szkoły a drugie do przedszkola. Jestem stolarzem. Jedna rzecz nie zmieniła się w moim życiu. Od 1982 jestem nauczycielką przedszkolną. To była moja pierwsza praca i będzie ostatnia. Pijemy, bawimy się. Żyjemy swoim skromnym życiem, odrobinę się buntując. Jest nieszczególnie, ale co z tego? Czym jest dla mnie punk dzisiaj, kiedy mam 40 lat? Dobre pytanie. To nie jest styl życia, ale też nie krótkotrwała moda rodzaj muzyki. Rozwiodłem się, żyję w luźnym związku. To dobra forma dla takich świrów jak ja. Kiedy biorę do ręki gitarę, albo idę do studia, wraca dawne uczucie. Ale to wszystko, z całą resztą dałem sobie spokój. Najważniejszy jest postęp. Każdego dnia trzeba coś robić. To jedyna droga. Sam nie wiem. Współczesny punk jest żałosny. Ale jak chcą się bawić, nie brońmy im. Ta muzyka od zawsze polega na robieniu tego, na co ma się ochotę. Od czasu do czasu czas takie fale ideologiczne wydają mi się niezbędne. Czasem trzeba ludźmi wstrząsnąć. To moja opinia. Według mnie to czasy i ideologia zbuntowały się przeciwko środowisku w sposób agresywny i pełen nienawiści. Dzisiaj, punk to mainstreamowa tandeta wylewająca się zewsząd. Dla mnie to żaden punk. Minęły czasy, zrób to sam, i tym samym skończyła się spontaniczność. Wszystko jest zorganizowane. Moje doświadczenie z punkiem, całe 20 lat życia, to jednak rozczarowanie. Panki to śmiecie. Brodasy, banda dupków, chrześcijan. Geeks, jerks. Fuck them. Według mnie, pank pożarł swój ogon. Kiedy nastąpiła zmiana ustroju, rzuciliśmy się ku nowemu. I porządku, dla panka i jego archaicznej porządku, ideologii zabrakło miejsca. Bo kto by tu myślał na przykład o anarchii? Tak chyba musiało się skończyć. Co nie, nie, Moja przyszłość? Nie wiem, czekam na wyrok. Może będę musiał wrócić do więzienia na dwa, trzy lata. Zasługuję na to, nie zamierzam się wykręcać. Ale też uważam...

Moja wizja przyszłości jest trochę niepewna. Nie mam pojęcia. Mam takie chwile, kiedy czuję, że jestem na właściwej drodze i staram się jej trzymać. Chciałbym, by moje dzieci żyły w lepszym, szczęśliwszym świecie i mogły dzielić to szczęście z kimś dobrym. Może to głupie, ale pieniądze też są ważne. Korporacje niszczą społeczną inicjatywę. To budzi niepewność. Nie wiem, czym się będę zajmował w przyszłości. Nie wiem, czy zdołam się utrzymać. Opieka zdrowotna, szkolnictwo i urzędy chylą się ku upadkowi. Na Węgrzech. Nikomu nie zależy, by poziom życia przeciętnych ludzi się podnosił. Żeby dostawali nieco więcej tego, co i takim się przecież należy. Niektórzy muszą się nieźle namęczyć, żeby znaleźć pracę. Ale trzeba próbować, w Europie, przez internet, gdziekolwiek. Mam wrażenie, że można żyć całkiem przyzwoicie, jeśli się tylko tego chce. Przeznaczenie? Każdy ma swoje przeznaczenie. Każdy jest inny. Nie interesuje mnie, jak kto radzi sobie w życiu, bo uważam, że to tylko czubek góry lodowej. Zmiana rządu jedna partia u potem kolejna. Każda z nich ma swoje cienie, choć oczywiście i blaski. Może więc uda mi się jakoś związać koniec z końcem. Świat polityki jest tak samo zepsuty jak dawniej. Na naszych oczach lewica przepycha się z prawicą, robią odrażające rzeczy. Nie wiem, po co nam w ogóle politycy? W naszym kraju panuje specyficzna depresja. Whole Jestem lewicowcem, dlatego też sympatyzuję z niektórymi ideami anarchistycznymi.